Dzień dobry, witamy Państwa bardzo ciepło i serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Może Państwo nie zauważyli, ale mam znowu nowe, stare okulary, bowiem, e, tak jak już kiedyś mówiliśmy, niestety żywotność okularów u mnie jest dosyć krótka.
Znaczy stare okulary.
No ale nie spotkaliśmy się tutaj, Szanowni Państwo, żeby rozmawiać o okularach.
<laughs>
Opowiemy Wam o książkach. Małgosiu?
Ja nie powiem, co czytam. Znaczy czytam kolejną Petrę Dworzakową yy, i to wszystko, nie powiem Wam, którą Petrę, bo czytałam yy, Wrony, które zrobiły na mnie bardzo duże wrażenie, a teraz biorę sobie na tapet kolejną książeczkę.
Ja też Wam nie powiem tytułu książki, którą czytam, ale mogę Wam zdradzić, że to jest najgrubsza książka, jaką w życiu czytałem.
Ale jest taka! <laughs> I jeszcze jest wysokością taka.
Naprawdę, takie to miszcze.
Tak. I ja mam też drugą książeczkę.
O,
Naszej ostatniej y, laureatki pewnej...
laureatki
Pewnej la, ostatniej laureatki pewnego konkursu, <laughs> wydarzenia, tak.
wydarzenia. E,
I też nie powiem, jaka to będzie laureatka.
Szanowni Państwo, ogrom sekretów i tajemnic zatem w tym filmie, na który Was serdecznie zapraszamy.
Ale dlaczego jest taki ogrom? Dlatego, że jest piękne dzisiaj słońce. Jakby mam wrażenie, że w tym lutym ta wiosna idzie. I już mi się tak bardzo chce do życia i do tej wiosenki.
I dlatego parę rzeczy z tej pięknej naszej polskiej natury Wam w tym filmie pokażemy. Do zobaczenia.
Pa. Można zjeść śniadanko o czternastej dwanaście w sobotę? A kto komu zabroni?
No to ja wam pokażę książkę. osiemset osiemdziesiąt sześć stron. Wojciech Tut-Chechliński, Żebrak i Mściciel. Nasz autor wydał wcześniej dwie książki, Muszka i Urodziny, ale one zostały wydane pod jednym tytułem Interakcje. Z wykształcenia socjolog, ale też malarz, czego dowodem jest ta okładka, która powstała na bazie obrazu pana Wojciecha. To jest książka, której ja chyba nie widziałem w sklepach różnorakich. Zatem opowiem Wam o historii, która została tak obszernie opisana, pewnego człowieka. Tym człowiekiem jest Bartosz. Bartosz, ach, i ważne jest to, że historię Bartosza poznajemy gdzieś około roku tysiąc dziewięćset trzydziestego, czyli jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej. Bartosz tak naprawdę jest żebrakiem. Chodzi od domu do domu, prosi o chleb, o pożywienie. Gdzieś kilkanaście kilometrów dalej w jakiejś niezadaszonej szopie mieszka jego rodzina, Marysia i dzieci. I tak naprawdę, no, życie jest Bartosza dramatyczne. W pewnym momencie zostaje pobity, ale budzi się w domu, gdzie opiekuje się nim Antoni wraz z żoną. I tutaj e, mamy sytuację pewnej zmiany jakości życia naszego głównego bohatera, bowiem tenże jego wybawca pozwala mu sprowadzić rodzinę w ramach oczywiście i w zamian za pomoc, za pracę, pozwala im zamieszkać u siebie. No, życie Bartosza w tym momencie zmienia się diametralnie, pędzą po rodzinę i zaczynają tam mieszkać, zaczynają pracować. Ale Bartosz to nie jest taki, wydawać by się mogło, przyzwoity i wdzięczny bohater, bowiem od zawsze, od momentu, kiedy został uratowany i też tak, nie wiem, przygarnięty przez Antoniego wraz z żoną Anną, no zaczyna snuć marzenia. Marzenia dotyczące bogactwa, jak to jest możliwe, że on jest biedny, tamci mają i tak dalej, i tak dalej. I ten motyw tak naprawdę przewija się przez całą książkę. Czyli tak apetyt jego rośnie w miarę tego, co otrzymuje tak naprawdę w prezencie od losu, w prezencie od Antoniego. Zbliża się wojna. Nasz główny bohater coraz chciwiej zabiera te wszystkie do siebie rzeczy, też wprowadza taki straszny rygor we własnym domu, każe całować się w rękę, no takie bardzo niebezpieczne rzeczy, ale w czasie wojny zaczyna kolaborować. Myśli, że kolaboruje Oddając, czy też przekazując jakieś informacje dotyczące, gdzie się ukrywają partyzanci, jakie są nastroje w wiosce, jakie są nastroje wśród ludzi i za to otrzymuje pieniądze. Przynosi do domu czekolady, przynosi do domu różnego rodzaju smakołyki i znowu jest tym nienajedzony. Tak, znowu chce więcej, więcej, więcej. W międzyczasie jego wybawca, czyli pan Antoni, zostaje najpierw uwięziony w gestapo, potem dzięki takiemu szczęśliwemu zbiegowi okoliczności ucieka do lasu i przyłącza się do partyzantów. I tutaj zatrzymam się na chwilę, bowiem tutaj zaczyna się coś niedobrego dziać między Bartoszem a Anią. Anną, przepraszam, czyli Anna, żona wybawcy. Tutaj między nimi coś iskrzy i dochodzi do takiego, no, romansu. Natomiast, no, wojna mija, nadchodzą Sowieci i zgadnijcie, co robi nasz główny bohater. Oczywiście kolaboruje z Sowietami i jednocześnie bardzo mocno pcha się po tych szczeblach kariery, aż dochodzi w ogóle do stopnia chyba kapitana w tym Urzędzie Bezpieczeństwa, cały czas chcąc mieć jak najwięcej. Od wszystkich. Od, zabierając innym ludziom. Wiecie, wtedy te czasy, kiedy wywłaszczali y, panów i zabierali, dzieląc to y, dobra, bogactwa, dworki, ziemię, przede wszystkim ziemię wśród chłopów, no to on zagarnia to dzięki swojemu takiemu, no nie wiem, sprytowi, ale też bezczelności, takiego, wiecie, absolutnego poświęcenia, po prostu dostaje więcej i więcej i więcej. Anna, i to jest fajny taki plot twist, w tej książce również, wyobraźcie sobie, pracuje dla, można by rzec, dla Sowietów. Ale jej motywacja jest zupełnie inna. Ona chce dzięki tej pracy pomóc najbliższym, ale też być może jeszcze coś. I na tym jakby skończę wam opowiadać, o czym jest ta książka, bo rzeczywiście opowiedziałem jej dużo, no ale zobaczcie, to jest tyle, tyle stron. Ja przeczytałem ją całą i muszę powiedzieć wam tak, plusy. Plus jest taki, że historia jest y, niezwykła, bowiem bardzo fajnie opisuje rzeczy związane z drugą wojną, opisuje rzeczy związane z możliwością, no wiecie, takiego przetrwania w tych najtrudniejszych czasach, zarówno w czasie wojny, i jak i po, po wojnie, kiedy była okupacja już Sowietów. Natomiast tutaj w opisie przeczytałem, że to jest książka psychologiczna. I ja się tutaj nie do końca z tym zgadzam, bo mi zabrakło. Mi zabrakło takich e, dopowiedzeń, zabrakło mi bardziej opisanych e, tych warstw psychologicznych naszych postaci, e, przede wszystkim Anny i przede wszystkim Bartosza, ale No mam tutaj duży niedosyt, tak, związany z tym, że wydaje mi się, że można było sięgnąć po prostu głębiej do tych warstw i byłoby to chyba na korzyść dla tej książki. Drugi mankament, który ja sobie wyłapałem, ale być może tylko ja, to jest język. Język, który wydaje mi się pasuje bardziej do naszych czasów niż do czasów, w których żyli nasi bohaterowie. I to nie chodzi o słowa, jakie tutaj wypowiadają, tylko bardziej chodzi o pewną myśl, pewną ideę ym, i sposób myślenia, który raczej wtedy nie funkcjonował, ale tak jak mówię, to jest moje subiektywne zdanie. Bardzo dobry pomysł, naprawdę bardzo dobry pomysł na powieść i tak naprawdę to jest jedna z takich powieści, którą można by było kontynuować latami, bo hmm, słuchajcie, te losy bohaterów mogłyby trwać i mogłyby sięgnąć do dalszych przemian. Tak skończył się Bierut w Polsce, zmarł Stalin i tak naprawdę nastała jakaś odwilż i jakby sobie poradzili bohaterowie. No, zobaczymy, czy coś takiego pan Wojciech będzie jeszcze opisywał. Natomiast powiem wam, ja chyba nigdy tak wielkiej księgi, tak wielkiej powieści nie czytałem, bo nawet chyba Cherezińska aż tak obszernych książek nie pisze. Słuchajcie, jestem bardzo ciekaw, czy wy na przykład spotkaliście się w ogóle z tą książką, czy gdzieś ją znaleźliście, czy też rzuciła wam się w oczy. Jestem bardzo ciekawy, bo zawsze mnie interesują losy książek, które nie są tak eksponowane na przykład rzeczywiście gdzieś tam w tych promocyjnych działaniach wydawnictw. Zatem, moi drodzy, Wojciech Tut-Chechliński, Żebrak i Mściciel, ogromne tomiszcze od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku aż do śmierci Stalina opisuje losy naszych głównych bohaterów. Trzymajcie się i do zobaczenia na podsumowaniu.
Dzień dobry moi mili Państwo, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, powiedziałabym na kanale Zaksiążkowane, <laughs> ale witam Was na naszym kanale. Yy, opowiem o książkach, które czytam, słucham. Pierwsza to jest ym, Służące, pani Kuciel-Frydryszak i ją mam w audio. No i kto z Was czytał Chłopki, yy, czy też słuchał Chłopki, właściwie zapoznał się z Chłopkami, no to mniej więcej wie, czego się spodziewać po Służących, bo tutaj dostajemy podobny pakiet, chciałam powiedzieć informacji, ale nie tylko informacji, bo to jest wszystko mm, powielokroć naładowane emocjami. To nie są takie suche informacje, yy, a część, ta część, nie wiem, czy to można nazwać częścią. Ta książka dotyczy właśnie tego, jak w wieku osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym Jak wyglądało to ze strony y, służących. No one są tutaj tytułowe, więc ja się bardzo nie godzę w ogóle z taką, <laughs> takim, takim pojęciem, z takim nazewnictwem, że ktoś jest służącym wobec kogoś, ale no, trudno znaleźć tutaj mm, inne sformułowanie, skoro ono funkcjonowało w taki sposób. No i mamy tu bardzo dużo ciekawych przykładów, w jaki sposób, kto był służącą, w jaki sposób te dziewczyny młode, bo to czasami były nastolatki zupełnie takie typu, nie wiem, czternaście, piętnaście, szesnaście lat, które uciekały z wioski i dostawały się do państwa tak zwanego na dwory, ale też nie tylko na dwory, bo to też były takie domy trochę bardziej um, rozwinięte umysłowo, to znaczy tam była, było jakieś szkolnictwo, na przykład był, nie wiem, nauczyciel yy, i on przyjmował jakąś tam dziewczynę właśnie do siebie yy, do pomocy, w sensie mówię o całej rodzinie. I to jest, no to jest niezwykle ciekawe, bo myślę, że mamy świadomość tego, że takie zjawisko miało miejsce, że były służące i jak mniej więcej wyglądało ich życie. Możemy sobie wyobrazić, że ono nie było usłane różami, mówiąc skrótowo, natomiast dostajemy tutaj porcję takich informacji naprawdę przesianych bardzo mocno, bo autorka je filtruje, sprawdza, to są rozmowy, które ona gdzieś odnalazła w jakichś dokumentach, więc powiem Wam, że to jest naprawdę absolutnie, po, po, pomijam to, że arcyciekawa lektura, no to jeszcze taka naprawdę, która jest z, z dość dużym ładunkiem emocjonalnym i napisana, chciałam powiedzieć jak powieść sensacyjna, ale tam nie ma sensacji, tam po prostu jest życie. I to jest no, bardzo, bardzo ciekawe. Ja będę dalej kontynuować, bo mi ta autorka y, absolutnie leży. Ja byłam oczarowana chłopkami y, i teraz jestem oczarowana służącymi i będę dalej to y, zagłębiać się w, te, w tę literaturę, bo y, pani Kuciel-Frydryszak pisze naprawdę w sposób, który jest dostępny i przystępny dla każdego. I każdy może się, może nabrać własnego, nabrać własnych poglądów na tematy, które miały miejsce, jeśli chodzi o służących i państwo tak zwane. Więc zachęcam Was do tej lektury na teraz. No, no, tam się niewiele zmieni, tam będzie po prostu więcej faktów. Więc już wiem, że ona, ta książka mi się bardzo, bardzo podoba, więc, więc moja ocena nie będzie też inna i, i dziś, już teraz mogę Wam powiedzieć, że absolutnie Was do tej książki zapraszam. No a drugą książką jest Ogród Petry Dworzakowej. Hmm. Tutaj będę miała też spory dylemat, żeby Wam coś o tej książce opowiedzieć. W skrócie fabuła jest taka, że ksiądz rezygnuje z kapłaństwa, udaje się do domu swoich nieżyjących dziadków, w którym zamieszkuje. Ma jakieś tam pieniądze, ale nie za duże. W związku z tym próbuje łapać jakieś takie dorywcze zajęcia typu roznoszenie ulotek, próbuje się gdzieś zaprzyjaźniać z osobami, które mieszkają w okolicy. Czuje się dość mocno osamotniony.
Spotyka się też z biskupem, który bardzo nie chce, żeby on odszedł z tego kościoła, mimo że on już z niego odszedł, to jeszcze nie dopełnił wszelkich formalności związanych z tym odejściem. No i słuchajcie, do tego momentu, do którego ja Wam opowiedziałam, wprowadza się, po jakimś czasie wprowadza się tam małżeństwo z boku, graniczy z nim płotem tylko z dwójką małych dzieci. No i tam się troszkę zawiązuje taka, może nie przyjaźń, ale na pewno bliższa znajomość. I do tej pory ta książka jest w ogóle super, bo byłam przekonana, że to będzie dotyczyło właśnie odejścia od kościoła. Jak wiecie, Petra Dvořáková się nie lęka żadnych tematów, nawet tych najbardziej bolesnych i tych najbardziej kontrowersyjnych. I taka jest też ta książka, bo ona w pewnym momencie porusza inny temat, o którym ja Wam tutaj nie powiem, bo nie chcę Wam spoilerować. Myślę, że jak się gdzieś tam poszukacie w internecie, to znajdziecie tą informację, ale nie zachęcam jej, bo dobrze podejść do tej książki z otwartą głową i ją w ogóle przeczytać, bo gdybym ja wiedziała, czego ona dotyczy tak naprawdę, to ja bym za nią chyba nie chwyciła w moim dzisiejszym stanie emocjonalnym i myśleniu. Raczej bym ją odłożyła na jakiś taki bardziej sprzyjający czas, albo bym nigdy jej nie przeczytała. Natomiast prawda jest taka, że bez czytania i bez dowiadywania się, o czym jest ta książka, po prostu ją wzięłam i, i się z nią zapoznałam. No nie powiem Wam na razie nic więcej, poza tym, że porusza bardzo kontrowersyjny temat. Zobaczę, jak się zakończy, czy tam będzie jakieś rozwiązanie tej historii, czy nie będzie. I dam Wam po prostu znać, ale to jest na pewno, teraz mogę powiedzieć, że to jest książka, która ma, emocje skaczą Wam, słuchajcie, w takich wielkich amplitudach i jest tutaj absolutnie wszystko, co dotyczy emocji, chyba poza tylko y, jakimiś pozytywnymi, typu miłość, y, bo chyba, chyba takich pozytywnych w cudzysłowie, bo to każda emocja jest dobra, y, ale nie ma takich ciepłych uczuć tutaj. Tutaj są tylko te wszystkie, które, które we mnie wzbudzają absolutnie złość, yy, wściekłość, smutek, poczucie, brak poczucia, spra- brak sprawstwa jakiegokolwiek. No, nie będę Wam nic więcej mówić, doczytam do końca i wtedy Wam ocenię tę książkę. Natomiast już teraz to jest naprawdę, mm, ładunek emocjonalny jest tak ogromny, że no, doczytam do końca, ale nic więcej Wam na razie nie powiem. Pa.
Białko z rana.
A co to dajesz?
Białko z rana. Kurczak K F C z wczoraj.
To witamy Was na podsumowaniu tego vloga. Jak Wam minęła niedziela? Czy tak wspaniale jak <laughs> nam? Trochę posiedzieliśmy na powietrzu. Popaliliśmy ogień. Trochę Małgośka zrobiła porządek z stolcią, z roślinami.
Z roślinami, nie z Tolcią. <laughs>
<laughs> No rzeczywiście dwuznacznie to zabrzmiało. No i dobra, i przychodzimy na podsumowanie. Małgosiu, zacznij, co tam u Ciebie, jak z tą Dworzakową, która jednak w naszym domu jest taką pisarką, no, która jest, którą czytamy, jest obecna, prawda?
Jest obecna, tak, to prawda. Mhm. I to jest moja druga, to jest moje drugie spotkanie z tą autorką, bo pierwsze to były Wrony, którymi byłam totalnie zachwycona, pod każdym względem.
Mhm.
No i Ogród. Moi drodzy, Ogrodowi dałam pięć gwiazdek, bo niewątpliwie autorka potrafi poruszyć każde serce, mam takie poczucie.
Mhm.
Nieważne, w którą stronę to poruszenie będzie, będzie miało miejsce, ale naprawdę spektrum emocji, którymi ona dysponuje, ładunek emocjonalny, który przekazuje poprzez swoje litery, poprzez te zdania, które tworzy i poprzez tematykę, którą wybiera, jest ogromny. Ta książka naprawdę wywołała we mnie po prostu takie skoki emocjonalne, że ja po prostu odkładałam tę książkę i mówiłam sobie, no nie dokończę tego czytać, po prostu nie mogę się zgodzić z tym, co tam się dzieje. Co więcej, w pewnym momencie nawet współczułam głównym, głównemu bohaterowi, który jest postacią dwuznaczną, tak to powiem.
Mhm.
Yy, współczułam mu, chociaż z perspektywy matki w ogóle nie powinno to mieć miejsca. Zachęcam Was bardzo do tej książki i z chęcią podyskutuję z Wami, żebyście mi powiedzieli, jakie były Wasze odczucia, jak czytaliście o tym głównym bohaterze, o księdzu.
No tyle mogę powiedzieć, no. Nie chcąc zdradzić za wiele.
E, jasne. Mi się też wydaje, że to jest właśnie wielki dar pisarzy, którzy mogą poruszyć, ale też powodują, że my nie, jest, nie jesteśmy w stanie właśnie określać postaci tak jedno, tak zero-jedynkowo, tak?
Mm.
To jest złe. Fajne jest to, żeby zostawiać u siebie możliwość tej interpretacji, prawda? Żeby nie mieć tak, wiesz, czarno na białym podane, że to jest złol, ta jest postać dobra.
Mm. Znaczy, myślę, że tutaj wątpliwości nie będzie, natomiast my nawet poza, jeżeli nie mamy wątpliwości, to i tak współczujemy mu w pewnym stopniu, rozumiesz?
Mhm. Mhm, mhm. Ja oczywiście wie, wiem trochę więcej od Państwa, bo rozmawialiśmy z Gosią na temat tej książki podczas jej czytania, bo rzeczywiście Małgosia przeżywała ją dosyć mocno.
Mm.
No dobra, ja...
O Jezu, tą knigę wielką.
Tak, tak, ale ja bardzo dużo już Państwu o tej księdze opowiedziałem w, w aktualizacji. Co mogę jeszcze dodać takiego, żeby Państwa zachęcić do przeczytania tej książki, bo ja jestem naprawdę ciekawy, jak jedną książkę interpretują różni ludzie, tak? Teraz mówiłaś właśnie, opowiadając o książce Dworzakowej, że to jest tak właśnie zarysowane, te postaci, tak mocno, a jednocześnie nie zero-jedynkowo.
Mhm.
A ja mówiłem w aktualizacji, że mi zabrakło tutaj w tej książce właśnie takich rysów psychologicznych, wielowymiarowości tych postaci, a tutaj są takie jakby czarno na białym, tak?
Wielowymiarość, wielowymiarowość. Mhm.
Że świetny pomysł jest na książkę, ale na książkę psychologiczną, którą ja czy, czytam tutaj, to jest jeszcze trochę jakby e, za mało.
Mało.
To jest taki moim zdaniem gatunek, szanowni państwo, który można by było fabularyzować, e, który fabularyzuje historię, zdarzenia, które się działy na naszych ziemiach właśnie przed wojną, w czasie wojny i po wojnie, bo to jest cały czas bardzo ciekawe i powinno się o tym pisać, bo się powinno o tym po prostu pamiętać, co się działo i rozmawiać.
Mhm. I rozmawiać.
Tak, kiedyś, słuchajcie, ta wiedza, jak my nie będziemy jej przekazywać swoim dzieciom, to ona uleci. I, i tutaj nam e, przez chwilę telefon się zawiesił. Uleci, było słowo. No dobra, ale e, Małgosia, czy chcesz jeszcze opowiedzieć o drugiej książce?
No, Kuciel Frydryszak to jest, yy, znaczy to myślę, że to jest marka. Że to już nie jest, yy, oczywiście jest to też pisarka, natomiast na pewno to jest po prostu marka sama w sobie i że yy, biorąc pod uwagę tą drugą książkę, którą czytam, to ona, co mi się w niej bardzo podoba, to jest to, że ona robi właśnie taki ogromny research, że tam nie ma po prostu, że ktoś coś gdzieś kiedyś powiedział, tylko tam naprawdę widać ogromną pracę reporterską i to mi się bardzo w tej autorce podoba.
Mhm. Mhm. Słuchajcie, ja jeszcze sobie włączyłem jedną książkę, której słucham. Zanim się obudzę Agnieszki Bednarskiej, to wam pokażę. To jest taka książeczka. O, Małgosia kliknie.
Może mi się uda? O.
O. I to jest bardzo ciekawe. Ja też uważam, że Małgosia sięgnie po nią, bowiem to jest książka, która opisuje Ludzi, którzy zapadają w, w śpiączkę, ale z perspektywy zarówno lekarza, pielęgniarki, jak i tej osoby, która w śpiączce jest.
Mhm. Ale to jest reportaż jakiś?
Nie, to jest beletrystyka. Ja ją w ogóle znalazłem w kryminałach i na razie, słuchajcie, no nie wiem, jestem w jednej trzeciej, czwartej może tej książki.
Okej.
No nic to z kryminałem nie ma wspólnego moim zdaniem, a raczej jest to taka przypowieść e, psychologiczna, ale jednocześnie uchylając, uchylająca rąbek tajemnicy, co może się dziać w umyśle osoby, która na tą śpiączkę zapadła. Bardzo, bardzo to jest e, ciekawe. No dobrze, szanowni państwo, to co? E, Niedziela jeszcze trochę przed wami.
Jeszcze wczesna.
Wieczór spędźcie jak najlepiej tylko potraficie.
<laughs> My pewnie ognisko zapalimy.
My zapalimy prawdopodobnie jeszcze ten ogień, bo, bo jest nie najzimniej. Sobie posiedzimy, Małgosia w, w kocyku na pewno, ale troszkę tego powietrza sobie nawdychamy. Szanowni Państwo, to my się z Wami żegnamy, a we wtorek, najpóźniej w środę, zapraszamy na kolejny film i to już będzie odcinek z cyklu Kanapa u Literackich.
Kanapa.
Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo. Cześć.
Cześć!